Nazywam się Filip Grzęda i chcę Wam pokazać moje hobby. Zapraszam do środka. Moje hobby to króliki i hoduję je razem z tatą.
A na czym polega taka hodowla królików? Co trzeba robić?
Karmić je, dawać im wodę i, wy... i brać gnój.
Sprzątać w klatkach, tak?
Mhm.
A co takie króliki jedzą?
Eee, zboże, eee, siano i trawę latem, mm, i marchewkę i kartofle takie ubijane wieczorem i jeszcze i to wszystko.
A czy taka praca przy królikach to, to duży obowiązek?
Tak.
Czy i codziennie trzeba się nimi zajmować, tak?
Tak. Dzień. Tutaj mamy samiczkę i jej małe, które mają dwa tygodnie.
A czy króliki y, dzielą się na jakieś rasy, jakieś gatunki?
Tak, ten królik to jest baran francuski.
<laughs> To bardzo śmieszna nazwa, jak dla królika. Znaczy śmieszna rasa. A na czym polega twoja pomoc, twoja praca?
E, na karmieniu ich i nadawaniu im wody.
Mhm. A czy masz jakiegoś swojego ulubionego królika?
Tak.
A który to jest?
Ta samiczka.
Ona też chyba będzie miała maluszki.
Mhm. Cześć. Najprzyjemniejszą hodowlą królików jest ich mizianie. Opieka nad królikami to praca przez cały rok.